Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami pan trener Wisły Kraków, pan Dariusz Wdowczyk. Poprosimy o komentarz do zakończonego meczu.
Dobry wieczór Państwu. Cóż, bardzo mnie cieszy to, że wygraliśmy przede wszystkim spotkanie. Cieszy mnie to, że strzeliliśmy pięć bramek. Smuci trochę, że straciliśmy jedną. Na pewno ta czerwona kartka pomogła nam w tym, żeby to spotkanie toczyło się pod nasze dyktando, no ale też trzeba oddać piłkarzom, że jedenastu do dziesięciu dobrze rozgrywali piłkę, byli cierpliwi. Eee, czego nam brakowało, to właśnie bramek. Pierwszej, później drugiej, żeby uspokoić trochę grę, bo spotkanie rozpoczęło się trochę nerwowo, ale potrafiliśmy właśnie być skuteczni w tej pierwszej połowie. Szczególnie graliśmy dobrze, agresywnie, wysoko, blisko przeciwnika. Po tym zejściu raz oskarżyli się trochę. <clears throat> Zupełnie gdzieś tam panowaliśmy nad sytuacją na, na boisku. Trochę nerwowości w drugiej, może nie nerwowości, ale takiej nonszalancji w drugiej połowie. Zbyt wiele akcji jechaliśmy przez środek boiska, przez co nadziewaliśmy się na kontry niegroźne, bo to było gdzieś tam kasowane na naszej połowie, ale, ale zupełnie niepotrzebnie to robiliśmy. Jeszcze musimy być bardziej wyrachowani w takiej sytuacji, cierpliwi, żeby doprowadzić do tego, aby kogoś na skrzydle uwolnić, a z tego będą kolejne, kolejne sytuacje. Oczywiście, tak jak mówię, cieszą trzy punkty, cieszy kolejne dobra skuteczność zawodników. Mamy dwa tygodnie teraz przerwy, będziemy mieli okazję pobyć wspólnie, potrenować, ponaprawiać to, co, co jeszcze nie funkcjonuje tak, jakbym chciał. Ale myślę, że w dobrej atmosferze i, i z radością piłkarze wrócą do, do treningów. Tylko wyjeżdża na, na, na zgrupowania reprezentacji, a zupełnie inaczej się trenuje po, po takich zwycięstwach. To buduje. To jest, myślę, Wiśle w tej chwili potrzebne. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i pan trener jest oczywiście do Państwa dyspozycji. Jeżeli są jakieś pytania, prosimy.
Jeszcze tak, Dziennik Polski. O Ondraszka chciałem zapytać. Yy, Słyszałem, że on po prostu przeziębiony, tak? Yy, Przystąpił do meczu i źle się poczuł.
Tak, to prawda. Przed meczem już nie, nie za dobrze się czuł, ale już nakreśliliśmy sobie taktykę i powiedział, że wyjdzie, spróbuje. Prosiłem go tylko, żeby dał mi swój, nie wiem, najlepszy strzał, jak to mówią, tak? Tyle, ile możesz, wyjdź. Zobaczymy, jak to się potoczy. Czasami jest tak, powiem to za plecy, że jak ma się gorączkę, to wychodzą dobre mecze. Podniósł rękę, nie ma żadnego problemu. Byliśmy na tym zgrupowani od początku.
Kolejne pytania oczywiście mile widziane.
Może jeszcze raz ja. Bo jak pan tutaj przyszedł, to musiał pan dosyć podnosić yy, psychicznie, czy teraz nie trzeba będzie trochę w drugą stronę?
No, mamy, naprawdę mamy dwa tygodnie, dwa tygodnie przerwy. Znowu chcieliśmy zagrać na zero z tyłu, nie udało nam się. I znowu po takim prostym gdzieś tam błędzie, po stracie piłki musieliśmy ratować się faulem i z tego pada, pada bramka. Nie powinniśmy po prostu do tego, do tego dopuścić. Z tego, co się orientuję, co, co z analityków mi powiedział, wymieniliśmy bodajże około dziewięciuset podań.
pięćset pięćdziesiąt.
dziewięćset pięćdziesiąt podań. Jak z, z tego niewiele wynika, no strzeliliśmy pięć bramek, to ja bardzo się cieszę, że tyle podań wymieniliśmy i że no, przeciwnik tej piłki przy nas nie miał, a naprawdę lepiej się gra, jeżeli my nią operujemy, niż musimy za nią chodzić.
Czy jeszcze możemy odpowiedzieć na jakieś pytania? Jeżeli nie, bardzo dziękuję Państwu. Miłego wieczoru, dobrej
Dziękuję bardzo.